Nazywam się Beata Kenig i niedawno przetłumaczyłam tę oto książkę. Mentorka Einsteina, biografia Emmy Noether. Tak zdaje się powinno się poprawnie wymawiać to nazwisko. Książka dopiero co ukazała się nakładem wydawnictwa PWN i jest to Emmy Noether. Emmy Noether należy do czołówki najwybitniejszych matematyków w historii. Była ona także autorką jednego z fundamentalnych twierdzeń w fizyce, a ja jestem jej wielką, wielką fanką od niedawna, nie tylko ze względu na jej liczne osiągnięcia naukowe, lecz także dlatego, że była ona absolutnie niezwykłą osobą.
Przez znaczną część swojej kariery naukowej Emmy Noether pracowała na Uniwersytecie w Getyndze. Do lat 30. XX wieku, kiedy władzę w Niemczech objęli naziści, uczelnia ta była wiodącym ośrodkiem w dziedzinie nauk ścisłych, który przyciągał największe umysły tamtych czasów. Pracowali tu tacy giganci nauki jak David Hilbert, Felix Klein, Hermann Minkowski, Max Born, John von Neumann, Werner Heisenberg i oczywiście Emmy Noether. Postanowiłyśmy wybrać się do Getyngi, by z bliska zobaczyć i poczuć atmosferę miejsca, w którym Emmy pracowała wraz z innymi wybitnymi postaciami historii nauki.
No, co?
Jesteśmy na dobrej drodze.
Doskonale, wow! Fantastycznie. Niedawno poprosiłam autora książki Lee Philipsa, by opowiedział kilka słów o Emmy, o jej życiu oraz jej dokonaniach naukowych.
She's a kind of person that I think has basically become extinct in the modern university, because she evinced a kind of generosity that I have never seen. Now, the anecdote about Emmy Noether in 1919 and during the 1920s rapidly became the center of her own school of mathematics. A bunch of students around her. She would, if to help a student begin his, almost always his career, she might give him a theorem. Here's a theorem for you. Maybe you can clean it up a little bit and publish it. Okay, I'll publish it and put your name. Don't put my name on it. This is yours now. You know, this is what I mean when I say that I've never encountered, this is an extinct kind of creature. <laughs> In the modern university, everyone is, no one shares credit for anything with anybody else. She only seemed to care about two things. I've read every letter she wrote and everything, and there are only two things she ever thought about or wrote about: mathematics and helping people.
Już teraz na tym kanale możecie wysłuchać całej rozmowy z Lee Philipsem, w której opowiada on o życiu i osobowości Emmy oraz o jej słynnym twierdzeniu.